Wielu pewnie parsknie śmiechem, ale duża część moich klientów przychodzi do fryzjera się wyszczuplić. Twarz w sensie. Co mam na myśli? Nazywam się Dawid Kruczek i możesz się rozgrzać. Zrzućmy razem kilka kilo w sześćdziesiąt minut. W sensie nie teraz na fotelu, jak, jak no klient na fotelu u mnie znaczy jak siedzi. Wydasz u mnie raz na trzy tygodnie jakąś tam kwotę, którą biorę i już masz spokój. Możesz sobie spojrzeć w lustro rano i powiedzieć: wow, to jest gość taki zadbany i szczupły. Oczywiście cały czas spoglądając na swoją twarz, a nie, na, a nie, a nie niżej. Zobacz teraz obrazki, które się tu koło mnie wyświetlają. Mamy tu tego samego pana, ale z jedną różnicą. Tu jest zarośnięty, a tu jest szczupły. No i, no i, no i co z tego? Pewnie sobie myślisz, no obcięty i tyle. No właśnie nie do końca. No bo to, co ma na głowie, to nie dzieło przypadku lub wsławionych już boków krótszych, góra dłuższych, chociaż to przysłowie trochę tu pasuje. Ta obcięta forma to bardzo dobrze przemyślana, złożona i zdefiniowana forma, czego pewnie nie zobaczysz mijając Janka na ulicy. Ale Janek to wie. Janek wie, co wybrał, a jego stylista wie, co zrobił. Chyba wie. Ale to spojrzenie jest z mojej perspektywy. Jak się pewnie domyślasz, głowę da się też pogrubić nieodpowiednio zdefiniowanym pomysłem na strzyżenie lub zwyczajnym niechlujstwem specjalisty, bo cieplutki obiad stygnie na zapleczu. No dobrze, ale czas na konkret. Popatrz na to strzyżenie. Jest Janek, a imię zmyśliłem. Wygląda jakoś tak, jakby się nie starał za bardzo. Buzia wygląda na pełniejszą. Dlaczego? To proste. Boki są za długie, a góra zbyt krótka. Ha! Za bardzo uprościłem, ale już tłumaczę. Ha! <laughs> Ha! Za bardzo uprościłem, ale już tłumaczę. Jeśli chcemy uzyskać efekt wyszczuplenia twarzy fryzurą, powinniśmy się skupić na wydłużeniu górnej sekcji, czyli tego, a dokładnie frontowej i środkowej części fryzury, dzięki czemu wytworzy się swoiste wypełnienie kształtu głowy, jak tu na obrazku. Patrzysz i myślisz, no banał, co on pieprzy? Właśnie to z banałami mamy największe problemy. Właśnie o banałach najczęściej zapominamy. Rzuć okiem na dwa rodzaje boków, obok siebie. Na pierwszy rzut oka podobne, nic bardziej mylnego. Zdjęcie po prawej pokazuje dobrze wycieniowany bok z zachowaniem proporcji, a lewy to zwykłe jajko, co przy lekko nieforemnym kształcie czaszki daje efekt zabójczy pod kątem estetycznym. Dlaczego? Założenie jest proste. Kiedy fryzura ma wyszczuplać twarz, musi mieć zachowane krawędzie górne boku, które integrują się z sekcją góry fryzury, a ta jak powyżej ma zostać wydłużona od frontu, a skrócona na szczycie, co zbalansuje szczyt, cza- szczyt czaszki, który zwykle jest najwyższym punktem. Wiem, że to jest troszkę skomplikowane, ale to jest krawędź górna, to jest szczyt czaszki, a to jest front fryzury tutaj. Co wydaje się oczywiste, bok fryzury powinien być jak najkrótszy, jednak takie spojrzenie na strzyżenie boków jest często bardzo zgubne, zwłaszcza jeśli chcemy wyszczuplić buzię, tak? Bok odpowiednio przygotowany, czyli ten, który widzisz teraz, jest kreowany z myślą o proporcjach. Proporcjach?
Sratu tatu. Zachowanie proporcji panelu bocznego fryzury to nic innego jak pozostawienie odpowiedniej ilości włosów na górze boku, co utworzy ścianę, czyli płaski bok, który nie odkształca się na zewnątrz, ani wyraźnie do wewnątrz. Masz tu raz, dwa, trzy i nigdy takich głupot nie rób. No fajnie. Teraz już wiesz wszystko. Czas, czas na pokaz zdjęć, w którym przygotowałem dla Ciebie kilka inspiracji. Zapisz je sobie, jeśli wzbudzą Twoje zainteresowanie i pokaż swojemu majstrowi. Mam wielką nadzieję, że pomogłem Ci zrozumieć, jak działają fryzury wyszczuplające i obyś znalazł kogoś, kto uczyni taką magię na Twojej główce. Zaraz, moment, moment, moment. Jeśli Ci pomogłem, to kliknij w te subskrypcje i łapki, a pomoże mi to tworzyć treści lepsze i mądrzejsze. Każda łapka to jeden punkt do mojego I Q. Jeśli uda nam się zebrać dwieście, to minę Einsteina, co sprawi, że kolejne materiały to będzie coś zajebistego. Ale wolę Cię zaskoczyć. Napisz w komentarzu, o czym powinienem nagrać i czy Twoja fryzura wyszczupla twarz. Z chęcią coś podpowiem. Mówił dla Was pomocny Dawid.